Elo, elo i witam was na moim kanale. Ja, Marcinek, dajcie górę, zasubskrybujcie mój kanał, zanim dzwoneczkiem, dajcie górę. Widzowie, dzisiaj gramy w Stumble Guys. To jest już piąty odcinek z naszej serii Triki w Stumble Guysach. Otwieramy na początek za darmo spiny, zwykłe lub lepsze. Lecimy. Widzowie, widziałem, że więcej dobiliście niż... Wow, to łatwo dobijemy. Jak chcecie kolejny odcinek z tej serii, to y, pamiętajcie, musicie teraz dobić dwadzieścia wyświetleń pod tym film, pod tym odcinkiem, żeby był jutro. Na kim... Y, musicie dobić y, dwadzieścia wyświetleń y, do jutra. Do jutra macie czas, widzowie. Nie, macie do piątku czas. Postaram się nagrać najszybciej dla was, ale pamiętajcie, musicie potem, no, musi być jak będzie dwadzieścia wyświetleń, bo już dobiliście piętnaście, jeszcze więcej, bo dobiliście chyba jakieś sześćdziesiąt cztery albo coś tam, no to dzięki widzowie, to z łatwością chyba dobijemy te, wiecie ile. Że chyba z łatwością dobijemy, prawda widzowie? Chyba z łatwością dobijemy te, um, te, um, te dwadzieścia wyświetleń. No i będzie to szóst, będzie kolejny szósty odcinek, ale to jest piąty. Zaczynamy gierkę. Zaczynamy od trików. Mam teraz na Frozenowej, na tej, no, no tej wiecie, co jest, no jak ona się nazywa, Snow coś tam. Tak.
Ja przytyłam yy, przez ostatni rok.
Dobra, lecimy. Um, spin go round. Dobra.
Na te pudełka teraz nie mam głowy. Tyle się mama dzieje, że w ogóle
Lecimy. Hopsa.
zapisaliśmy się na tą siłownię i jak ja trafiłam do szpitala i lekarz powiedział, przez co najmniej miesiąc pani nie ćwiczy.
Dobra, i hop. Hip.
Gdzie ja nawet gdybym mogła, to gdzie ja bym go zostawiła i na siłownię jechała? No co ty?
Hop. Widzowie, może, będzie, może będziemy pierwsi. Nie!
Mata, ja ci włożę równe, to są pokrojone, dobra?
Dobra, już nie będę tego robił, bo nie udało mi się. Widzowie, nie wiem, czy nagrać dla was z Brawl Starsów, że otwieramy karnet zadymiarski. Może coś się pojawi na tym. Wiecie, że ja... I będzie odcinek, jak otwieramy ten karnet zadymiarski ze Stumble Guysów, ten kolejny, bo to chyba będzie taki, taki, taki świąteczny karnet kolejny. Może jakieś świąteczne skiny będą nowe.
Skończyłam lekcję tej drugiej.
Nie mam żadnych skinów halloweenowych. Na Brawlu bym chciał też dobić te skiny halloweenowe, widzowie. No Brawl o Win to czasem się pojawiają te skórki w sklepie. No i bym chciał je zdobyć. Tylko... No czasem tylko z Brokiem, zombie Brokiem. I pozdrawiam znowu moją co, y, fankę, Compę i was wszyscy, wszystkich widzowie. Widzowie, y, bo wiecie, że y, na YouTubie albo ten, to nie wiem, czy macie napisane tam społeczność, że tam wpisuję sobie jakieś różne wiadomości, wam mówię. Nie wiem, czy tam, czy to już widzicie, czy, czy to jest w ogóle widziane przez was, bo
Powiedzą, że nauczyciel pracuje osiemnaście godzin.
ja nie wiecie chyba, o co chodzi. Dobra.
W przyszłym tygodniu są zebrania.
Postaram się to jakoś naprawić. Chyba zrozumieliście, no tak dokładnie nie powiedziałem. Udało się, papa. O nie. Dobra, jesteśmy widzowie. Bo to było tylko na osiem osób, dobra, zapomniałem. Nie zauważyłem tego. O nie, jakiś ufoludek. O, ten wygra. Nie. A. Już po, już po. Lecimy dalej, widzowie. Na tej mapie tak dużo trików chyba nie znaleźliśmy. Nawet w ogóle żadnego triku. O nie, ta mapa. O nie, widzowie. Najgorsza mapa. Nie, może finał wygramy. Widzowie, teraz bez żadnych trików. Wiem, że ten odcinek się na... Wow! Uuu! Uuu! Au! Wow! Omg, omg! Omg, X D. X D. Sam się przewróciłem, a ten. X D. Dobra, lecimy, widzowie. Wiem, że takich słów teraz używam. Nie wiem, co stało. Jest! Uda się nam, będzie pierwszy finał! Ale musimy teraz dobrą drogę. Nie.
Gwiazdami to było wtedy ładnie.
Udało się nam idealnie, widzowie, dobra. Jesteśmy. No i jesteśmy pierwsi. Udało się nam. No i tańczymy. Ty, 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 ty. To jest chyba taniec Fortnite'a. Tańczymy, tyk, tyk, tyk. No wygraliśmy tą grę, widzowie. Ale nie spodziewałem się, że wygramy.
Rozumiesz, jak trafię do lekarza,
Nie spodziewałem się tego. Dobra, lecimy dalej, tylko wybiorę sobie skina. Tego falutka, tego Green Aliena. Dobra, lecimy nim.
szkła wymieniłam, oprawki nie, ale szkła wymieniłam.
Nic nie mów.
Widzowie, widziałem, że chyba dużo dobiliście na tym... Nie, nie wiem, już zapomniałem ile... Bo ostatnio, jak patrzyłem na kanał Ninja Player, czyli Robloxownika kanał, to chyba były cztery, nie wiem już ile, bo nie sprawdzałem. Zobaczę sobie chyba dzisiaj. Widzowie, nie chcę chyba dla was już robić live'a. Bo tak to by live... Ej! Ale oni cwaniaczkami są. Kurde. Ale cwaniaczki z nich, no. Ja bym chciał ich pocałować i zniszczyć. O, cześć Mikołaju, no chcesz zjeść ze mną kanapkę? Chodź tu! Widzowie, wiecie o co chodzi z tym trikiem. Bam, bram, bram. Idziemy pocałować chcę kogoś. Kurde, nie zdążyłem go. Dlaczego on się wrócił? Przegraliśmy, widzowie. No teraz kimś, jakąś legendarną skórką. No graliśmy już, ale może jakąś inną. Hmm. A może jakąś epicką, mam dużo. O! Nie, na święta jak będą. Jak będzie pierwszy grudzień, to samymi świątecznymi skinami. Na przykład tym będziemy grać, tym. No i Mikołajem tylko. A tylko ten chyba ma skórki. Dobra, zagramy tą Nyx. Lecimy, da lecimy widzowie.
Tam mam obok tego szpitala rzęs, nie rzęsy, paznokcie.
A wtedy widzowie, jak był ten kosmos, to było iks de, że ja się przewróciłem. I... Ale to było nawet epickie, bo dało mi się tam, to jest jas, bo tam taki był trik. Tutaj nie ma żadnych trików, ale musimy widzowie przejść. No jest trik taki, ja nie wiem czy to... O dobra, dzięki gościu. Ej, ej, ej. Dzięki, mamy więcej miejsca. O, dzięki, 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 dzięks, dzięks. A, dzięks, nie dzięks, nie. Hip, hip, jest, widzowie, jest, udało się nam. Hip, nie, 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 nie. He, he, nie, nie, he, nie, nie! Widzowie, jak ja byłem, mogłem przejść tutaj. Uff. Lecimy dalej, widzowie. Stumble Pass jest fajny, no i ta gra jest podobna do Fall, Fall Guysów. Wiecie, że chyba dwa miesiące albo trzy miesiące temu nagrałem pierwszy odcinek z tej gry. No było trochę fajnie, jak nagrywałem z wami ten pierwszy odcineczek. Nawet nie, nie pamiętam, ile dobiliście wtedy.
Już niedługo będzie już mój kanał cztery lata, widzowie. Może coś zrobię, jak będzie styczeń pierwszego. Może coś nagram, jakiś odcinek specjalny, a może live. Zobaczycie, widzowie, jak to będzie z pierwszym styczniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. cztery lata mojego kanału. I nawet długo trochę już nagrywam, bo cztery lata to są już prawie. Na razie to są... Wygląda to na trzy lata. No kurde! Dzięks.
Z oddziału.
Papa. E, nie! Nie całuj mnie, głupko! E. To był głupek jakiś.
No ja tam jakoś Pirogowa dobrze wspominam, bo tam wiesz, jak miałam ten zabieg z tym kamieniem w nerce, co mi zablokował ujście, co dostałam atak w tym, w kinie. Tak, a byliśmy w kinie.
Dobra, jesteśmy dalej.
Zaczął się film. Napisy, zaczęło mnie ściskać. Ja się poruszać. Ja myślałam, że mówię, Boże, to tak spódnicę spiętą nogę.
Lecimy. Jest, może mi się uda. Nie.
Gorzej. Ja mówię, Marcin, zejdź ze mną po tych schodach.
Kurde, nie dam się. Dobra, ja idę tą stroną, bo tutaj chcę kogoś pocałować.
Jakbym
Dajcie się pocałować.
cewnik oddział na dole, kupił mi przeciwbólowe rozkurczowe,
Chętnie was wszystkich pocałuję. No go... Kościół!
chyba pani
No nie! Nie, znowu to samo.
Tamten ten kamień im uciekł, bo oni zakładali ten, no, jak to się nazywa?
No z tymi triki tak źle id- idą, widzowie.
Ale to nie
Nie wiem, jakoś tak źle mi idą.
chcieli złapać ten kamień i wyciągnąć, ale i uciekło im to do nerki z powrotem. Ale ten cewnik miałam cały czas od pęcherza moczowego do nerki założony.
Lubię dla was nagrywać, widzowie, już.
Półtora miesiąca. I w tym czasie pojechałam na roz...
It's a hate. O, tutaj jest taka jeden trik, ale...
Musiałam się położyć na jeden
Kurde, bo ja nie wiem, czy zdążę te dwa triki wam pokazać. O nie, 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 nie. Bo na tej mapie trudno się odbić.
takim zabiegu to miałam tą
Hep, hep, no kurde! Ta mapa jest wściekająca.
zabieg. Matce Polce, no to miałam te jajowody i ten jajnik wycinany.
Hep.
Teraz y,
Może zdążę ten trik wam pokazać, widzowie. Tylko musicie tak szybko dojść tutaj. Tylko mi się nie uda tego triku. O, idealna. I hop, hop, hop. Widzowie, taki. Widzieliście? Widzieliście? Taki trik, że można tam na tej górze i ten. Chyba zrozumieliście. No i widzowie, tak dużo w tym odcinku, w tym piątym nie było trików, ale to już jest koniec odcinka, no to pa pa. Pa!